Każde ograniczenie, które dziś czujesz, to nie rzeczywistość. To program. To kłamstwo, które słyszysz od dziecka. To się nie da. Nie dla ciebie. Zejdź na ziemię. Ale dziś zaczynasz pisać nową wersję siebie. Powiedz szczerze, ile razy odpuściłeś, zanim zacząłeś? Ile razy plan był gotowy, ale nie zrobiłeś pierwszego kroku? Bo co? Bo ktoś cię wyśmieje? Bo możesz się potknąć? Wiesz, kto nigdy nie przegrywa? Ten, kto nigdy nie próbuje. Wszystko jest możliwe, to nie slogan, to decyzja, którą podejmujesz każdego dnia. To wybór, czy karmić swój lęk, czy swoje marzenie. Mentalność zwycięzcy to nie dar, to dyscyplina myślenia. To wybieranie wiary, nawet jeśli jeszcze nie widzisz dowodów. W momencie, gdy zaczniesz działać z myślą, że wszystko jest możliwe, twój mózg zacznie szukać rozwiązań, a nie wymówek. Twoje ciało zacznie się ruszać szybciej, twoje otoczenie zacznie się zmieniać i zanim się obejrzysz, będziesz po drugiej stronie. To nie świat cię zatrzymuje. To twój wewnętrzny głos, który dziś zmienisz. Codziennie powtarzaj sobie, wszystko jest możliwe. Dla mnie. Tu. Teraz i działaj, jakby to była prawda, bo to jest prawda. Nie musisz widzieć całych schodów. Wystarczy, że zrobisz pierwszy krok z wiarą.